Poruszył Pan bardzo ważną, bardzo ważną tematykę. Przede wszystkim widać wyraźny wzrost przewozów regionalnych, co pewno przekłada się i na dostępność komunikacyjną, i na spójność rozwoju gospodarczego województwa małopolskiego. Faktycznie ta integracja transportu jest ważna. My to jako gmina Tymbark doświadczamy, bo te busy dowozowe jeżdżą przez naszą gminę. To jest kolejna dobra informacja i wreszcie ten bilet zintegrowany, a o Park and Ride w Tymbarku to jeszcze może powiemy sobie w formie dyskusji. Szanowni Państwo, kolejny, ostatni referat, który wygłosi pan magister inżynier Przemysław Brych, konduktor Przemek, tak nazwany. To myślę, że najbardziej rozpoznawalny konduktor w Polsce. Pan Przemysław promuje kolej, przekazuje wiele ciekawostek o pociągach, wagonach, lokomotywach i także zwraca uwagę na kwestie bezpieczeństwa w kolei. Bardzo prosimy pana Przemysława. Ostatnie wystąpienie, a po wystąpieniu, szanowni państwo, liczymy na dyskusję, bo myślę, że pojawi się wiele pytań do szanownych prelegentów, jak chodzi zarówno o kwestie takie inwestycyjne, nazwijmy to twarde, te budowlane, inżynieryjne, jak i też kwestie związane z integracją transportu, z tym, jak będzie skomunikowana Limanowszczyzna, gmina Tymbark z Krakowem dzięki właśnie tej linii kolejowej. Oddajemy głos panu Przemysławowi, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Bardzo mi tutaj gościć w Tymbarku. Poza tym, że jestem kierownikiem pociągu na co dzień w małopolskim oddziale Polregio, to jestem także inżynierem transportu i swoją pracę inżynierską pisałem na temat akurat przyszłości linii kolejowej w konurbacji górnośląskiej i w tej swojej pracy inżynierskiej pisałem nowy projekt szybkiej kolei właśnie w konurbacji górnośląskiej. I od iluś tam lat też działam aktywnie, poza tym, że pracuję na pociągu, tak, żeby te linie kolejowe były nie byle jakie. Tutaj pan troszeczkę prelegent przede mną mnie ubiegł trochę, mówiąc o tej jakości. I o tej jakości na tych liniach kolejowych w Małopolsce chciałbym trochę opowiedzieć przy okazji tej mojej prezentacji. Mam nadzieję, że tutaj pan mnie nie zje, a raczej będziemy mogli podyskutować konstruktywnie na temat tego, jak tą przyjazną kolej w województwie zrobić. No i właśnie tutaj mam tą mapkę z tą naszą linią kolejową i mimo tego, że w Polsce modernizuje się wiele linii kolejowych, to bardzo często w wyniku współpracy z samorządami oferta przewozowa pozostaje na nich zdawkowa. Samorządy zamawiają na trasach kolejowych bardzo małą ilość pociągów, a co za tym idzie, nakłady poniesione na modernizację linii nie są odzwierciedlone w ilości oferowanych par pociągów. Po wielu latach wygaszania popytu na linii kolejowej, a później ponownej reaktywacji, jedyną możliwością przyciągnięcia osób poza wyższą prędkością, o czym była mowa wcześniej, i krótszym czasem przejazdu, jest także częstotliwość połączeń. Absolutnym minimum jest 7 par Pociągów, a co za tym idzie pociągi co 2 godziny od 6 do 18. No 6, 18 co 2 godziny, 7 par mi się wydaje, że mało, ale w świecie kolejowym istnieje coś takiego jak pojęcie alibi cugu. Alibi cug to jest taki pociąg, który się uruchamia po to, żeby on tylko jeździł i zazwyczaj woził sprężone powietrze i żeby ludzie z tego pociągu byli zadowoleni. I czasami niestety jest tak, że samorząd zamawia u przewoźnika X czy u przewoźnika Y jakąś liczbę pociągokilometrów, które dany przewoźnik musi wyjeździć, ale na tym nadzór się kończy i na przykład województwo powierza przewoźnikowi X 1 milion pociągokilometrów, ale później już tego przewoźnika nie interesuje absolutnie nic, czy przewoźnika, organizatora nie interesuje absolutnie nic, poza tym, aby była realizacja tej ilości kilometrów, która jest, a nie przekłada się to na dobrą jakość linii kolejowej, na dobrą jakość rozkładu jazdy na danym odcinku linii kolejowej. I takie wygaszanie popytu miało też miejsce na linii kolejowej numer 104. W tabeli z rozkładem jazdy była to linia 136 i przez wiele lat robiono wszystko, aby na tej linii oferta przewozowa była coraz gorsza. I rozkład jazdy, który Państwo mają z 1994 roku, oferował na tym odcinku Nowy Sącz Limanowa 9 par i Limanowa Chabówka także 9 par i dodatkowe pociągi kursowały między Mszaną Dolną i Chabówką. I tutaj było jeszcze całkiem nieźle. Tylko że w Polsce niestety przy tworzeniu rozkładów jazdy przez ileś lat nie bierzemy i nie braliśmy nigdy przykładu ze Szwajcarów czy z innych krajów, które ofertę przewozową nie przygotowują w ten sposób pod to, co powie mi, nie wiem, pani Jadwiga z Tymbarku, czy pani Krysia z Limanowej, czy pan Józef z Rabki, tylko po prostu tworzono tak przypadkowo ten rozkład jazdy, bez cykliczności i tak dalej. Z tego co wiem, tutaj się uśmiecham do pierwszego pana prelegenta, polskie linie kolejowe pracują od grudnia tego roku nad tym, żeby rozkład jazdy pociągów w Polsce był coraz bardziej cykliczny, czyli żeby pociągi jeździły na te same końcówki minut i żeby one jeździły w miarę często. I wtedy taki rozkład jest bardzo dobrze zapamiętywalny. Ludzie nie muszą patrzeć, czy ten pociąg pojedzie o 13, 14 czy o 18, bo będzie 4-godzinna przerwa. Czyli tylko na przykład pani, nie wiem, jakaś tam pani z jakiegoś tam miasta wie, że zawsze 42 po pełnej godzinie w dzień roboczy ma pociąg do miasta X, czy ma pociąg do miasta Y. W Szwajcarii, która jest przykładem takiego cyklicznego rozkładu jazdy, działa to od wielu, wielu lat i jest to niezmienne. Tam nie ma czegoś takiego, jak jest w Polsce, że raz w roku przekopuje się całkowicie rozkład jazdy. Ja oczywiście rozumiem to, że są modernizacje linii kolejowych i te pociągi są przesuwane w miarę postępujących modernizacji, ale nawet kiedy tych modernizacji nie było, to w Polsce przez lata rozkład jazdy był co roku przekopywany, tak że bardzo trudno było ten rozkład jazdy zapamiętać, tak, że na przykład jeździł pociąg przez 2 lata o 14:30 Dzieci nauczyły się, że ze szkoły zawsze jeździł pociąg 14:30 i nagle po 2 latach zrobili niego 14:45. Są takie linie kolejowe w wielu krajach, które to są blisko nas, w Czechach, czy na Słowacji, czy na Węgrzech, że te pociągi regionalne są niezmienne od iluś tam lat. Jeżeli jest wahnięcie w rozkładzie jazdy o 3, o 4 minuty, to to jest maksymalne wahnięcie w rozkładzie z tego pociągu. Więc wiadomo, że te osoby będą tymi pociągami jeździły, ponieważ ten rozkład jazdy jest niezmienny i pasuje wszystkim, bo pociągi jeżdżą często. W 1995 roku przyniósł zmiany na trasie między Chabówką i Nowym Sączem. Pociągi nagle zaczęły jeździć w pełnej relacji, ale było ich mniej. No i oczywiście jeździły dłużej, bo nakłady na utrzymanie linii kolejowych spadały. I oczywiście ekonomia polskich PKP-u, który był wtedy jedną firmą, pokazywała to, jaka ta nasza kolej jest wielka. A wielkość naszej kolei nie objawiała się tym, ile tych połączeń i jak często one jeździły, tylko wielkością taboru. Czyli między Nowym Sączem a Chabówką jeździła ciężka lokomotywa tutaj z jednym wagonem, to jest akurat zdjęcie z Nowego Sącza. Tam może w tym pociągu jechało ze 20 osób. Taka lokomotywa przepalała niewiarygodne ilości paliwa i nakłady, które szły na utrzymanie tego połączenia, były niewspółmierne do realizacji tego połączenia przez takie zespoły, jakie jeździły w Czechach. I są to motoraczki serii 810, gdzie montowano autobus, gdzie montowano silnik z autobusu Karosa i dzięki temu ten tabor był dużo mniej ekonomiczny, był mniejszy nacisk na tor i po prostu był tańszy w eksploatacji u zarządcy infrastruktury. Co prawda jakiś czas później Urząd Marszałkowski w Małopolsce i inne urzędy marszałkowskie na fali zmian zaczęły kupować takie lekkie autobusy szynowe, jak tutaj ten autobus serii SA-109, jednak nie pomogło to utrzymać ruchu kolejowego między Nowym Sączem a Chabówką. I tutaj nawet nie chodzi o to, że tego ruchu nie utrzymano, bo te pojazdy nie nadawałyby się do tego, żeby ruch utrzymać, tylko powodowały to kombinacje w rozkładzie jazdy, które były robione. Bo jeżeli od 95 roku przez 10 lat co roku rozkład był tak przekopywany, że nikomu to nie pasowało, to nawet później zakup małych takich autobusów szynowych nic nie dawało w efekcie końcowym i ten rozkład jazdy wyglądał tak jak tutaj w tej tabeli z 2010 roku, to jest tabela, gdzie pociągów nie uświadczyliśmy już w ogóle. I trudno mi teraz oceniać decyzję Urzędu Marszałkowskiego, który te Te malutkie pojazdy zakupił, ale te pojazdy zostały wyeksportowane z tej linii na linię na lotnisko na Balice, bo linia na lotnisko na Balice w tamtym momencie była ważniejsza niż ta linia i tutaj całkowicie ruch pociągów wstrzymano. Ale powiem Państwu, że gdyby tego ruchu całkowicie nie wstrzymano, to może szybciej doszłoby do modernizacji tej linii, bo jest przykład stowarzyszenia na przykład Sucha Beskidzka Żywiec, które uparło się na utrzymywanie piątkowo-sobotnio-niedzielnych pociągów i mimo tego pociągi na tej linii do czasów modernizacji jeździły. Czyli zapobieżono temu, że na tej linii nie rozkradziono sieci trakcyjnej, nie rozkradziono elementów torowiska, a takie coś na przykład się stało między Bielskiem Białą a Skoczowem, gdzie pociągi całkowicie przestały jeździć i w przeciągu pół roku zdemontowano sieć trakcyjną. No tory jeszcze do dzisiaj są, ale po prostu tam też trzeba wszystko robić od podstaw. Tymczasem na drugim biegunie mamy rozkład linii lokalnej kolejowej w Czechach, gdzie pociągi jeżdżą w miarę często, w bardzo różnych relacjach i jest ich bardzo dużo. I ja wiem, że zarządca infrastruktury bardzo się cieszy, kiedy tych pociągów jest dużo. Zresztą Polskie Linie Kolejowe same namawiają przewoźników do tego, aby tych pociągów zamawiać na zmodernizowanych liniach kolejowych dużo. I są przykłady pozytywne takiego działania i takim pozytywnym przykładem jest na przykład linia z Wrocławia do Trzebnicy. Tylko tutaj akurat ta linia nie jest pod jurysdykcją Polskich Linii Kolejowych, tylko pod jurysdykcją Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei. No ale tutaj tych pociągów jest dużo, one jeżdżą co godzinie, o każdej porze dnia i nocy. I była to linia także skazana na przełomie lat 80. i 90. na zapomnienie, bo rozkład jazdy na niej właśnie na przełomie tych lat wyglądał tak, że były dwie pary pociągów z Wrocławia o godzinie 3 i o 15. Teraz ta linia jest modelowym przykładem tego, że jest to linia aglomeracyjna, taka jak tutaj linia na przykład z Krakowa do Wieliczki i są też takie bardzo duże potoki podróżnych na tej trasie. Ale żeby nie było, że jest tak różowo, są też takie praktyki modernizacji linii kolejowych w Polsce. Modernizacji, gdzie po prostu po modernizacji pojawia się bardzo mało pociągów. I takim przykładem jest linia ze Szczytna do Ełku, gdzie Urząd Marszałkowski zamawia 3 pary pociągów, mimo tego, że linia została wyremontowana za grube miliony złotych. Tam już parę instytucji zwracało uwagę do Urzędu Marszałkowskiego Warmińsko-Mazurskiego, że coś jest nie tak. Ta liczba pociągów była na chwilę zwiększona, a teraz w tym momencie znowu są 3 pary.
I takie coś może grozić w momencie niezamawiania większej ilości pociągów tym, że na przykład będzie trzeba zwrócić pieniądze do instytucji europejskich, bo tych pociągów jest po prostu za mało. I chciałem tutaj też powiedzieć a propos przedmówcy, który był, i a propos tego, jak ten rozkład jest zamawiany i robiony, to ja ze swojego przykładu, jeżdżąc na co dzień z podróżnymi w pociągach, wiem, jakie są plusy i jakie są minusy. I czasami mam wrażenie, że niestety organizator przewozów płaci za te przewozy, ale nie patrzy, co się dzieje w tych tabelach z rozkładami jazdy. I na przykład taki przykład był w poprzednim rozkładzie jazdy, że między Krzeszowicami a Krakowem jechały w stadzie 3 pociągi co 15 minut po godzinie 7 rano, a później przez pół godziny była przerwa. I po prostu czasami fajnie by było razem usiąść z tymi przewoźnikami, którzy te połączenia realizują i popatrzeć się na to, jak to wygląda, żeby nad tym zapanować. Tak samo sytuacja wygląda między Skawiną i Krakowem, gdzie spotykają się linie z Zakopanego, częściowo pociągi z Bielska Białej tą linią jeżdżą i dochodzi linia z Oświęcimia. I tutaj pociągi też jeżdżą tak, że czasami pociągi na przykład jadą w stadzie co 20 minut i później przez godzinę do Skawiny nie ma żadnego pociągu w godzinach szczytu. Czyli po prostu ktoś znowu nie popatrzył się na to, że te pociągi jadą w stadzie. I dla mnie po prostu jest to no, niedopatrzenie, tak, które trzeba naprawić i siąść razem, bo jest tak wystarczająco dużo pociągów w kierunku Zakopanego, Bielska Białej i Oświęcimia przez Skawinę, że te pociągi w godzinach szczytu mogłyby jeździć nawet co 15 minut. Owszem, nad tym musi jeszcze zapanować zarządca infrastruktury, bo tam są też różne wytyczne, jak te pociągi trasować i w jaki sposób można trasować, ale konstruktorzy z PLK są tak dobrzy, że czasami potrafią znaleźć dobre rozwiązania. Ale patrząc się na tą linię, musimy popatrzeć się także na perspektywę połączeń międzywojewódzkich i międzynarodowych. Tutaj na tej mapce widać, że modernizacja tej linii kolejowej, tutaj tudzież budowa całkowicie nowej od Podłęża spowoduje to, o czym mówił tutaj Pan na początku, że bardzo skróci nam się czas jazdy od Krakowa do Muszyny i do granicy ze Słowacją. I muszą Państwo wiedzieć, że Słowacy chyba ze swojej strony już się troszeczkę przygotowują do tego, bo między Budapesztem a Koszycami mamy w cyklu pociągi co 2 godziny. I z tego co wiem, to PKP Intercity i Ministerstwo Infrastruktury także by chciało jeździć do Budapesztu właśnie przez Kraków albo z Krakowa tutaj przez Nowy Sącz do Budapesztu. I być może kiedyś się dogadamy z tymi Słowakami, żeby te pociągi uruchamiać razem. W przeszłości takie pociągi już były realizowane, tylko że linią taką naokoło przez Tarnów. Przez Tarnów no zawsze było długo, ale w przeszłości przez przejście graniczne w Muszynie jeździły takie pociągi jak Tarnowia z Krakowa do Koszyc, Preszowczan z Krakowa do Koszyc, Karpaty z Warszawy do Bukaresztu i Cracovia z Krakowa do Budapesztu. Takie pociągi jeździły i takie pociągi mają szansę znowu zaistnieć i jeździć tutaj na przykład tą nową linią.
Bo ona będzie szybka i będzie się sprawniej jeździło. Tutaj jeszcze przede mną pierwszy przedmówca, jeżeli mówił o historii, to mówił o kuszecie, która kursowała między Zakopanem i Budapesztem i ta kuszeta na przełomie lat 80. i 90., poza latami 70. także jeździła. Tylko wtedy w wyniku tego, że już tutaj nastąpiła degradacja linii między Nowym Sączem a Chabówką, ta kuszeta jeździła w ekspresie Tatry do Krakowa i tam była przepinana do pociągu Cracovia nocnego i tak trochę naokoło opłotkami jeździła z Zakopanego do Budapesztu. A z tego co wiem od osób, które gdzieś tam na Węgrzech się koleją interesują, to dużo osób z Węgier chciałoby jeździć pociągiem do Zakopanego i mam nadzieję, że w przyszłości takie połączenie z Zakopanego do Krakowa także będzie realizowane tą linią. Także na początek może zajmijmy się uregulowaniem tych pociągów, które mamy w województwie, żeby one jeździły w równych odstępach i często, a potem zastanówmy się, jak ta linia już powstanie, jakie fajne pociągi międzynarodowe i międzywojewódzkie, dobre pociągi dla ludzi z dobrą ofertą przewozową przeprowadzić tą linią kolejową. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję.